Uwielbiam jesień. W końcu robię rzeczy, na które szkoda mi czasu latem. Filmowe wieczory w kinie, planszówki z przyjaciółmi, hektolitry aromatycznej herbaty tudzież kawy. Mam czas tylko dla siebie i na zakupy w Aurze. Na co tej jesieni wybrać się do kina, podpowie nam Michał z olsztyńskiego Heliosa.
Tegorocznej jesieni Olsztyńskie Kino Helios ma zaszczyt zaprosić Państwa na premiery takich filmów jak Nie czas umierać, Wesele czy też Venom 2. Dodatkowo chcielibyśmy zaprosić Państwa na premiery naszych wydarzeń specjalnych, takich jak Kino Kobiet, Kino Konesera czy też Kultura Dostępna. Nie zapomnieliśmy również o naszych najmłodszych, dla nich przygotowaliśmy filmowe poranki, gdzie standardowy blok reklamowy jest zastąpiony konkursami z atrakcyjnymi nagrodami.
Zaglądamy do Empiku, bo trwa tu festiwal gier planszowych, w ramach którego wiele bestsellerowych tytułów zostało objętych wysokim rabatem. Tradycyjnie w okresie jesiennym miłośnicy gier planszowych mogą liczyć na ciekawe premiery i mnóstwo atrakcyjnych ofert. Jeśli jesteście ciekawi, jakie gry planszowe zostały objęte promocją, zajrzyjcie do Empiku w Aurze. Setki tytułów w obniżonych cenach to zapowiedź wielu ekscytujących wieczorów nad planszą. A jak już jesteśmy w Empiku, to zajrzyjmy na półki z kubeczkami. Przecież będą potrzebne do jesiennej, pysznej i gorącej herbaty.
Wywołaliśmy temat herbaty, więc czas na herbatę. To miejsce to obowiązkowy punkt na mapie sklepów każdej jesieniary.
Herbatki. Ja uwielbiam zieloną, ale są tu wszystkie, jakie można sobie wymarzyć. Czarne, białe, zielone, owocowe z dodatkami w postaci suszonych kwiatów i owoców. A w tych ślicznych słoiczkach zaklęta magia smaków. Pierwsze jesienne przymrozki powodują, że trzeba lepiej zadbać o delikatną skórę rąk. Ratunkiem dla spierzchniętych dłoni są kosmetyki ochronne o bogatej konsystencji. Ja sięgnę po pielęgnację opartą na skutecznych składnikach aktywnych. Jednym z najlepszych środków stosowanych w kosmetykach przeznaczonych do dłoni jest wyciąg z arniki. Pachnie jak nawilża.
Nie, to nie moja sypialnia, to salon Eurofirany. W tym miejscu można poczuć się jak u siebie i skompletować przepiękne dodatki do modnego wnętrza.
Wysokogatunkowa pościel, mięciutkie koce i narzuty, poduszki, ręczniki i inne dodatki do domu, ale przede wszystkim tkaniny, które robią cudowny klimat naszych wnętrz. Jeśli dodam, że w salonie Eurofirany mogę skorzystać z opieki doświadczonych dekoratorów, to uwierzcie, jesienią wasze mieszkania staną się cudowną oazą ciepła i komfortu.
Dziś jest czas dla mnie. Ty też znajdź czas dla siebie i spraw sobie przyjemność. Jesienną przyjemność w aurze. Muszę postawić się na nogi, a jesienią nawet kawa lepiej smakuje. I jeszcze jedno, kołacze. Najlepiej smakują jesienią. Jeszcze ciepłe.